Witaj w kolejnym odcinku mojego podcastu, no właściwie w jego miniserii poświęconej nie tyle recenzowaniu książek, co próbie ich polecenia albo, co nawet ważniejsze, próbie zniechęcenia do czytania ich. Dzisiaj opowiadać będę o książce Rincewind. Jest to jeden z tych tomów zbiorczych, w których tak lubuje się wydawnictwo Prószyński i Spółka, a na ten tom składają się trzy powieści: Kolor magii, Blask fantastyczny i Czarodzicielstwo, wszystkie autorstwa Terry'ego Pratchetta. Dla kogo jest ta książka? Na pewno jest to książka dla wszystkich tych, którzy są fanami Terry'ego Pratchetta, jego twórczości i wykreowanego przez niego świata dysku, bo w tej serii, jak nazywa to wydawnictwo, omnibusów, wydane zostaną też inne powieści składające się na świat dysku. Jest to też książka dla tych, którzy nie znają Terry'ego Pratchetta, ale być może chcą się z nim zapoznać. Ja sam nigdy wcześniej nie czytałem żadnych jego powieści. To było moje pierwsze spotkanie i całkiem dobrze się w tym odnalazłem. Trzy powieści w jednym tomie, całkiem przyjemnie mi się to czytało. Jest to też książka dla osób, które po prostu lubią fantastykę, niekoniecznie lubią Terry'ego Pratchetta, ale po prostu chcą poczytać książkę z gatunku fantastyki. Nie jest to natomiast książka dla tych, którzy liczą, że świat Terry'ego Pratchetta jest światem tolkienowskim. Jest takim ogromnym światem, w którym wszystkie postaci są nacechowane takimi marmurowymi, wysokimi uczuciami. Świat dysku jest światem absurdalnym, abstrakcyjnym. Główny bohater jest, mogę to chyba powiedzieć, nie zdradzając za dużo z fabuły, tchórzliwym czarodziejem, który raczej woli uciekać niż stawiać czoła zagrożeniom. No i to nijak ma się do tego obrazu marmurowości, bo to jest najlepsze słowo, a takich światów jak ten świat na przykład Tolkiena. No nie jest to też książka dla osób, które nie lubią brytyjskiego absurdalnego humoru. Ta książka jest tego pełna, więc jeśli nie przepadasz właśnie za absurdem, za brytyjskim humorem, no to to nie jest książka dla ciebie. Jeśli w ogóle liczysz na świat magiczny, świat fantastyczny, ale który będzie w swojej istocie spójny, no to tutaj możesz mieć problemy z tym światem. On czasami motywy deus ex machina, motywy tłumaczenia czegoś, bo tak, są tutaj bardzo częste. Więc jeśli liczysz na spójność, no to to też nie jest książka dla ciebie. A zatem podsumowując, książka Rincewind jest dla tych, którzy lubią zbiory, no bo to jest zbiór trzech, było nie było powieści. Więc jest to książka dla osób lubiących większe formaty, dla osób zainteresowanych twórczością Terry'ego Pratchetta, dla osób, które chcą rzeczywiście poznać i wejść w ten świat, albo go sobie utrwalić, albo go sobie przypomnieć, bo mogli czytać tę książkę dawno. Dla osób lubiących fantastykę, dla osób lubiących absurdalność i nierealność, W świecie fantastycznym. Nie jest to natomiast książka dla tych, którzy cenią sobie kompozycję świata jako taką dobrze stworzoną mozaikę. Nie jest to też książka dla osób, które nie lubią, kiedy autor mruga do nich okiem i mówi: a ja to zrobiłem tak, bo mi tak się podobało. To nie jest książka dla osób, które przede wszystkim nie lubią absurdu, które chcą przeczytać fantastykę, więc jeśli lubisz fantastykę, ale nie lubisz absurdu, który się w tej fantastyce może pojawić, takiego luźnego potraktowania wątków, to nie jest książka dla ciebie. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek okazał się pomocny, tym bardziej, że w październiku wychodzi drugi tom omnibusów i kolejne książki, których bohaterem jest Rincewind. Być może ta, no nie recenzja, ten felietonik, być może to, co powiedziałem, skłoni cię do przeczytania, albo wręcz przeciwnie, stwierdzisz, że to nie jest książka dla ciebie. Zachęcam cię do zostawienia komentarza, w jakim stopniu to, co powiedziałem, było dla ciebie pomocne. Zachęcam również do ocenienia tego odcinka i do zasubskrybowania kanału. Do usłyszenia.